Moi drodzy, już teraz proszę Was o łapeczkę w górę dla zasięgu, ponieważ w tym materiale poruszę bardzo fajną kwestię. Kwestię, która z pewnością wszystkich ucieszy. Po ostatniej gorszej passie Mojangu, czy też nawet kontrowersyjnych decyzjach, jak wprowadzenie banowania na multiplayer, pojawiło się w końcu coś pozytywnego, związanego z Minecraftem 1.20. Pierwsze snapshoty nadchodzą. Subskrybujcie, by być na bieżąco z tym, co będzie w tej aktualizacji, kiedy będzie, co doda i wszystkie przeglądy snapshotów również na kanale będą, więc subskrybować warto. Przeczytałem niemalże wszystkie komentarze, jakie napisaliście pod poprzednim materiałem związanym z kontrowersyjną decyzją Mojangu a propos banowania graczy, którzy piszą jakieś niewygodne, niezbyt przyjemne, czy nawet obraźliwe rzeczy na czacie. Nie da się ukryć, że komentarze tak jak różnorodne, tak miały jedną wspólną cechę, czyli obawę tego, co się będzie działo z Mojangiem. Pojawiły się nawet komentarze, że jest to ten metaforyczny gwóźdź do trumny, jeżeli chodzi o życie Minecrafta i po tej decyzji gra będzie zdychać. Możliwe, że tak będzie, chociaż miejmy nadzieję, że Mojang albo z tej decyzji się wycofa, albo zmodyfikuje ją tak, by to nie moderatorzy Mojangu decydowali, kto dostanie bana, tylko administratorzy danego serwera, albo przynajmniej, żeby na danym serwerze można było wyłączyć lub włączyć banowanie graczy. Jeden z właścicieli pewnego serwera wspomniał na Reddicie, że na jego serwerze za reportowanie innych graczy na czacie będzie permanentny ban, więc jak widzicie, walka będzie zacięta. Ale to swoją drogą. Moi drodzy, po tej gorszej passie Mojangu w końcu pojawia się światełko w tunelu. Na Bugtrackerze, czyli stronie, gdzie zgłaszane są błędy i tam często możemy się dowiedzieć, czy jakiś snapshot może wyjść, czy nie, ponieważ poprawione błędy od razu są tam zaznaczane do przyszłych wersji. Jeżeli coś takiego się dzieje, to znaczy, że jakiś snapshot bądź wersja pre-release aktualnie się tworzy. Wyszła wersja 1.19, wychodzi teraz we wtorek 1.19.1, a my na Bugtrackerze, moi drodzy, widzimy już 4 błędy. Więc co to może oznaczać? No oczywiście oprócz tego, że wersja 1.20 powstaje i najprawdopodobniej wkrótce otrzymamy pierwsze snapshoty i pełna aktualizacja zostanie wydana pod koniec tego roku, na Mineconie zostanie zapowiedziana wersja 1.21, tak też właśnie jest wielka szansa, moi drodzy, że już w przyszłym tygodniu pojawi się pierwszy snapshot. Jeżeli akurat wtorek został wybrany na wydanie pełnej wersji 1.19.1, to dzień następny, czyli środa, będzie najpewniej tym dniem, kiedy otrzymamy snapshot i ja już teraz was wszystkich, moi drodzy, zapraszam do wspólnego oczekiwania na live'ie na wydanie tego snapshota. Pamiętajcie jedynie, że tutaj nie mamy stuprocentowej szansy na to, że się pojawi. Nigdy takiej nie ma. Ale teraz przyszła środa zdecydowanie ma dużą szansę na to, żeby pojawił się snapshot do 1.20 i najprawdopodobniej w tym dniu, ewentualnie chwilę przed, Możemy dowiedzieć się, jaka będzie tematyka tej aktualizacji. Ja nie ukrywam, bardzo szczerze liczę na coś w stylu mojej propozycji, czyli The Heat Update, chociaż najpewniej pod inną nazwą. Nawet może to by była aktualizacja ciepła, czyli The Warm Update. Doskonale byłoby dodać wszystkie biomy, które odpadły w głosowaniach, czyli pustynię, sawannę oraz Badlands. Ciepłe biomy. Ale to jest tylko teoria, chociaż naprawdę bardzo się cieszę, że jest szansa na pojawienie się snapshotów do 1.20 już w ciągu najbliższych kilku dni. Tak jak wspomniałem, pełna aktualizacja pojawiłaby się pod koniec roku, a zapowiedź 1.21 na Mineconie najpewniej w październiku. Zatem, moi kochani, kiedy byłyby pierwsze snapshoty do 1.21, czyli aktualizacji zapowiedzianej na Mineconie? Jeżeli wszystko będzie szło tak samo jak w przypadku, kiedy otrzymujemy dwie aktualizacje rocznie, to pod koniec roku pojawi się 1.20, a pierwsze snapshoty mają szansę pojawić się już w połowie lutego do tej jednej wielkiej aktualizacji. No właśnie, wielka aktualizacja, czy jest szansa, że 1.20 będzie wielkie? Raczej nie, najpewniej byłaby to aktualizacja wielkości może trochę większa ze względu na to, co się nie pojawiło w The Wild Update od aktualizacji Busy Bee, która uważam naprawdę była bardzo przyjemną aktualizacją, ale tutaj liczyłbym na nieco więcej. Aktualizacja Busy Bee, nie oszukujmy się, nie zrewolucjonizowała Minecrafta. Co prawda, grając na świecie co chwilę będziemy spotykali skutki tej aktualizacji, mówię tutaj o pszczołach czy pszczelich gniazdach, więc nie da się zapomnieć, że taka aktualizacja była, ale nie chodzi mi o rzeczy, które ona dodała, chociaż były przyjemne, tylko o to, iż pojawiła się niespodziewanie. Tak samo jak teraz będzie pojawiało się 1.20. Wiadomo, prawie wszyscy liczyli na to, że pojawi się ta druga, mniejsza aktualizacja, jednak też była spora szansa, że 1.20 zostanie ogłoszony dopiero na Mineconie, stąd też myślę, że wiele osób 1.20 może dobrze wspominać, tak samo jak 1.15. Przynajmniej ja naprawdę dobrze tę aktualizację wspominam. Czy powstawanie 1.20 ma szansę odwrócić ostatnią bardzo złą passę Mojangu? Jeśli aktualizacja będzie kompletnie zawodząca, to najpewniej nie. Chociaż naprawdę nie wyobrażam sobie takiej aktualizacji mniejszej, która mogłaby bardzo wielu graczy zawieść. The Wild Update były wielkie oczekiwania, wielkie zapowiedzi i tych wielkich zapowiedzi niestety nie dotrzymano. Tutaj karta jest czysta i wszystko zależy od Mojangu, czym tę kartę będą chcieli wypełnić, czyli jaką tematyką aktualizacji. Gdyby miała się to pojawić aktualizacja, która na przykład tylko naprawia błędy techniczne, jakieś bugi i w ogóle nie dodaje nic dla graczy survival, żadnych nowych bloków, mobów, struktur, niczego, wtedy myślę, że aktualizacja, mimo że taka kiedyś pewnie by się fajnie jakby pojawiła, to byłaby dla wielu, w tym mnie, z pewnością zawodząca, ale bądźmy, moi drodzy, dobrej myśli. Zła passa się zaczęła od podziału Caves and Cliffs na dwie części.
Potem zapowiedzieli The Wild Update, zapowiedzieli wiele rzeczy i wiele rzeczy nie dotrzymali, a nawet pewne zapowiedziane anulowali oficjalnie. Teraz dodano banowanie na trybach multiplayer na wszystkich serwerach za niestosowne pisanie na czacie, a to wszystko w nieco ponad rok. No niestety nie działo się zbyt dobrze, ale miejmy nadzieję, że teraz pojawienie się w wersji 1.20, pierwszych snapshotów do niej, potem zapowiedzi 1.21 na Mineconie, to wszystko miejmy nadzieję, że naprawdę odwróci tę złą passę i teraz Mojang wróci do lat świetności, czyli momentu, kiedy wydawali aktualizację wodną 1.13, aktualizację Village and Pillage 1.14, aktualizację Buzzy Bee 1.15, oczywiście kochane przez nas wszystkich, Nether Update, no i początki wydawania snapshotów do 1.17, kiedy to wszystko teoretycznie miało być w jednej aktualizacji, aż do właśnie feralnego 14 kwietnia, kiedy to oficjalnie aktualizacja Caves and Cliffs została podzielona na dwie części, ponieważ twórcy nie byli w stanie tego wydać jako jedną aktualizację do terminu, który sobie wyznaczyli sami, czyli do lata 2021 roku. Na koniec jeszcze chciałem się spłakać w kwestii pewnego koncept artu. Koncept artu nam wszystkim znanego, gdzie zauważyć mogliśmy namorzynowe bagna, świetliki oraz las brzozowy. Na kanale Minecrafta jakiś czas temu pojawił się materiał, w którym między innymi taki niemalże sam koncept art został pokazany. Taki sam, ale z usuniętymi świetlikami i co gorsza lasem brzozowym. Niestety, ale Mojang zachowuje się jak typowa korporacja, która nie jest przyjazna społeczności, choć tak twierdzą. Udają, że nigdy zapowiedzi nie było i jeszcze w ten sposób modyfikują pokazane wcześniej koncept arty. No, trochę średnio, zwłaszcza że nie oszukujmy się, ten drugi poprawiony wygląda zdecydowanie gorzej z tymi pustymi polami i wbrew pozorom mam wrażenie, że to jest naprawdę świetna metafora ostatniej aktualizacji. Pusta. Tu, gdzie powinny być fajne rzeczy, nie ma nic. No ale cóż, nadchodzi 1.20. Zatem, moi drodzy, trzymajmy wszyscy kciuki, żeby to wszystko było takie, jakbyśmy sobie życzyli, żeby Minecraft wrócił do najlepszych lat swojej świetności. Dzięki wam za obejrzenie, dzięki wam za wysłuchanie tego materiału, dajcie znać, co o tym wszystkim sądzicie i co byście w takiej mniejszej aktualizacji 1.20 chętnie zobaczyli. Chciałbym jeszcze serdecznie podziękować Dewu za poinformowanie mnie o tym, iż takie snapshoty nadchodzą. Dzięki, serdecznie zapraszam na kanał Dewu, nagrywa bardzo fajne materiały. Wy, moi drodzy, się trzymajcie i mam nadzieję do zobaczenia za niecały tydzień w przeglądzie pierwszego snapshota dla Minecrafta 1.20. Fajnie jest to powiedzieć, nareszcie. Trzymajcie się, papa, cześć!